Witam wszystkich. Jakiś czas temu zrobiłem taki odcinek, w którym opowiadałem o 5 rzeczach, które denerwują mnie w Rumunii i były to takie negatywne aspekty, o których opowiadałem. A w tym odcinku z cyklu 5 minut o Rumunii chciałem Wam opowiedzieć tak krótko o takich rzeczach, które bardzo mi się podobają w tym kraju i które wręcz nawet bym mógł powiedzieć, że kocham niektóre z nich. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na dzisiejszy film. Pierwszą rzeczą, o której chciałem powiedzieć i zawsze o tym wypowiadałem się w wielu różnych filmach, że ludzie mieszkający w Rumunii są kompletnie inni niż Polacy. Dlatego, że nasz naród polski to my jesteśmy tacy smutni ludzie. Tacy ludzie w Polsce, ja nie chcę narzekać, <laughs> ale po prostu mówię jak jest i ludzie w Polsce to tacy są, nie uśmiechają się. Jak idzie ktoś na ulicy, to nie odezwie się do nikogo. Wszyscy tacy chodzą posępni, tacy, no wiecie, o co mi chodzi. A tutaj w Rumunii jest całkiem inaczej. Ludzie są tacy bardziej otwarci, są bardziej komunikatywni, bardziej potrafią tak zagadać do kogoś, powiedzieć nawet do obcej osoby czasem, nie wiem, dzień dobry na ulicy, czy uśmiechnąć się po prostu. Ten uśmiech, którego my Polacy nie mamy i zawsze tacy smutni chodzimy i tacy jacyś, nie wiem, jakbyśmy byli z takimi problemami albo nie wiem z czym. A przecież Rumuni też mają swoje <laughs> jakieś problemy, też mają swoje prywatne życie i może ich też coś trapi, także to jest coś, co zawsze tutaj mi się bardziej podobało i zawsze to bardziej doceniałem, że właśnie naród rumuński jest taki bardzo ciepły. Ludzie tutaj są tacy bardziej otwarci, bardziej rozmowni, tak jak mówię. No i to jest coś, co jest bardzo wielkim takim pozytywem. Kolejną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, co bardzo mi się podoba w Rumunii, to jest jedzenie. I tu mam na myśli wiele różnych potraw, które bardzo mi smakują. Nie będę o wszystkich tu opowiadał, bo jakbym chciał zrobić taki kulinarny odcinek, to brakłoby mi czasu i ten film byłby na pewno bardzo długi, ale jest wiele takich potraw tradycyjnych rumuńskich, które mi bardzo przypadły do gustu i między innymi mici, który uwielbiam. Mici, po prostu kocham mici w Rumunii i mici to jest coś, co jest coś niewyobrażalnie pysznego, jeżeli chodzi o jedzenie tutaj. Bardzo mi posmakowały też sarmale, które uważam, że są bardziej takie lepsze w smaku niż polskie gołąbki z racji tego, że po pierwsze mają więcej mięsa jak ryżu, a po drugie są zrobione z tej kapusty takiej kiszonej i ta kapusta kiszona jest o wiele smaczniejsza niż taka zwykła kapusta, z której robi się tradycyjne gołąbki w Polsce. Oczywiście no, tutaj jest taka tradycja, w Polsce jest taka tradycja. Ja tego nie neguję, tylko po prostu porównuję smaki i te gołąbki, te sarmale tutejsze w Rumunii smakują mi po prostu lepiej. Jeszcze chciałem dodać, że odkryłem też smak, oczywiście po przyjeździe tutaj do Rumunii, mamałygi. Także to jest coś, co nigdy wcześniej w życiu nie jadłem. I Anna jak mi powiedziała, to ty nie jadłeś mamałygi? Dla niej to było takie oczywiste, że mamałyga to jest coś takiego, co no, myślała może, że wszędzie ludzie jedzą i że przynajmniej w Europie znają tą potrawę. A okazało się, że ja w Polsce wcześniej nie miałem w ogóle do czynienia z mamałygą i tutaj jak przyjechałem do Rumunii, skosztowałem, to też mi również ta mamałyga posmakowała, także dobra, już nie mówię więcej o tym jedzeniu, bo jedzenie to jest naprawdę temat, o którym mógłbym wiele się tutaj wyrażać, więc przejdę do następnego punktu, o którym chciałem powiedzieć. Bardzo mi się podoba w Rumunii to, że tutaj jest taka duża wolność, jeśli chodzi o alkohol. I tak jak w Polsce, ja już to też mówiłem w różnych tam filmach, no ale to tak po prostu to jest taki ważny aspekt, o którym chciałem tutaj powiedzieć ponownie. Chodzi o to z tym alkoholem, że tutaj nikt tego nie sprawdza. U nas w górach, jak pojedziecie gdzieś do Zakopanego i chcecie kupić taki alkohol, jak się to nazywa, tak jak tutaj mają palinkę czy cujkę, to my mamy śliwowicę w górach. To butelka takiej śliwowicy kosztuje 65 zł. To jest naprawdę szaleństwo, żeby tyle płacić za butelkę alkoholu. Dlatego tylko, że są podatki, te akcyzy, to wszystko, te podatki, zawsze podatki. Ja się często jak mówię o podatkach, bo po prostu to wszystko jest za drogie, to jest wszystko za wysokie i te ceny nie powinny być takie. A jak ktoś zna jakiegoś tam górala, takiego w Zakopanem czy w jakiejś innej miejscowości, który mu to sprzeda bez tej akcyzy, to na pewno taka butelka tej śliwowicy jest tańsza. A tutaj na wsi każdy sobie sprzedaje tą cujkę czy palinkę, nikt tego nie sprawdza, po prostu wiem, że może i są jakieś przepisy, nie wiem, bo ktoś może zostawić jakiś komentarz, że są jakieś przepisy, które tego zabraniają, ale ja nie patrzę się na to, czy są przepisy, czy nie, tylko po prostu widzę to, co jest. Są też ludzie, którzy na bazarze normalnie sprzedają tą cujkę czy palinkę w takich buteleczkach półlitrowych po wodzie mineralnej i biorą za to 15 lejów za taką półlitrową buteleczkę, także jest różnica, tak? I ten alkohol jest przeważnie takiej domowej roboty oczywiście, no i przeważnie jest dobrze zrobiony. No też trzeba mieć zaufanie do tego, skąd się taki alkohol kupuje, żeby trafić na coś dobrego. My nie kupujemy, ponieważ tata Any robi cujkę, także mamy to szczęście, <laughs> że mamy cujkę w dowolnych ilościach, ile chcemy. Taką zrobioną, czy to z winogron, czy zrobioną również przede wszystkim ze śliwek, tak? Także ja bardziej lubię tą ze śliwek oczywiście i przywożę od taty Any zawsze tą cujkę. No a palinkę, no to miałem okazję kupować w regionie Maramuresz i tam była właśnie bardzo dobra ta palinka, kupiona też od gospodarza, też 15 lejów za butelkę półlitrową tej palinki zrobionej z jabłek, ona była przepyszna. Także to jest coś, co tutaj jest naprawdę bardzo wielkim plusem. A propos jeszcze tej wolności, to taka kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest hodowla zwierząt i już wspominałem też oczywiście w innych filmach o tym, ale chcę powiedzieć tak krótko, bo widzę, że łapię taki monolog i za dużo mówię do tej kamery i ten film oczywiście będzie dłuższy niż 5 minut, więc powiem po prostu najkrócej jak się da. Chodzi o tą hodowlę zwierząt, że nikt tego też tutaj nie kontroluje. Nie wiem też, jakie są przepisy, czy są w ogóle jakieś, ale widzę po prostu praktycznie, jak to wygląda. Każdy tą świnię, jak ma na wsi przysłowiową świnię, ponieważ to jest najbardziej tradycyjne i popularne zwierzę w hodowli tutaj w Rumunii, jest tradycją jedzenie tej wieprzowiny, więc każdy ma prawo sobie wyhodować i zabić tą świnię, nie myśląc o tym, czy są jakieś pozwolenia, czy nie. Dobra, tam się później bada ponoć ten kawałek mięsa u jakiegoś tam weterynarza, ale to już jest po fakcie i to w zasadzie <laughs> świnia już jest pokrojona, porobione już jakieś przetwory z tej świni, zamrożona, kiełbasy już zrobione i się idzie przeważnie wtedy dopiero sprawdzić ten kawałek mięsa. Przeważnie ludzie to robią to w weekend, dlatego nie robią tego w tygodniu, bo każdy to raczej robi w weekend, więc jak jest jakiś tam weterynarz, który to sprawdza, to robi to dopiero po weekendzie w poniedziałek, więc dlatego mówię o tym w ten sposób, tak? Także ta wolność, jeśli chodzi o hodowlę zwierząt, tu bym mógł mówić jeszcze o innych tam przykładach, ale nie chcę, żeby ten film był za długi. To jest po prostu coś, co jest bardzo takiego, no, szczególnego w tym kraju i bardzo mi się podoba.
Ostatnią rzeczą, o której chciałem powiedzieć, to to uwielbiam w Rumunii, że Rumunia jest naprawdę pięknym krajem, jest takim nieodkrytym jeszcze krajem w sumie przez turystów. No okej, my tu stanowimy jakąś tam społeczność, Polacy, którzy mieszkają w Rumunii, czy też ci, którzy tutaj byli faktycznie i zafascynowali się może tym krajem, ale wiele ludzi niestety, tak jak już mówiłem też wielokrotnie, pomija Rumunię jako taki kraj na mapie, traktują Rumunię tak tylko tranzytowo, jadąc do Bułgarii. Dlatego no, Rumunia jest naprawdę pięknym krajem. Jest tutaj przepięknie, jeśli chodzi o góry, jeśli chodzi o morze również. Bardziej bym powiedział, że kocham góry w Rumunii. <laughs> Generalnie chyba bardziej kocham góry, to może też przez to, tak? I więcej jest takich miejsc i dużo miejsc związanych takich w górach z infrastrukturą jest na takim lepszym poziomie, jeśli chodzi właśnie o góry, niż bardziej nad morzem. Już kiedyś robiłem też o tym film, ale co mogę więcej powiedzieć? Oczywiście morze również kocham i kocham tutaj morze w Rumunii za to, że jest przede wszystkim ciepłe. Za to, że morze w Rumunii jest ciepłe, nie jest temperatury rwącego potoku jak Bałtyk, tak? Także to bardzo uwielbiam, jeśli chodzi o Rumunię. Ten dostęp, że Rumunia jest takim krajem, który ma ten dostęp właśnie i do gór, i do morza. Jest naprawdę tutaj ślicznie. No i każdemu zawsze będę polecał i promował Rumunię, żeby tutaj ludzie przyjeżdżali na wakacje, żeby zwiedzali. Dlatego no, to jest taki kolejny pozytywny aspekt, o którym chciałem Wam powiedzieć. I to było wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w tym filmie. Oczywiście, znając życie, ten film wyszedł dłuższy niż 5 minut, ale nie jestem w stanie się wypowiedzieć w 5 minut, jak się to mówi, exactly, żeby powiedzieć Wam wszystko to, co sądzę. Ten tytuł 5 minut o Rumunii jest taki umowny i chciałbym, żebyście go tak traktowali, że no po prostu motywuje mnie to do robienia tych filmów trochę krótszych, ale żeby powiedzieć coś tak konkretnie na temat tego kraju i żeby wyrazić jakąś opinię, czy Wam też pokazać coś ciekawego. W tym odcinku chciałem się skupić na tych pozytywnych rzeczach, które uwielbiam w tym kraju, które bardzo mi się podobają. No i mam nadzieję, że Wam się podobało to, co powiedziałem. Zostawcie oczywiście jakiś komentarz, napiszcie, co dla Was jest w Rumunii takiego, co Wam się bardzo podoba, bo na pewno podobają Wam się też inne rzeczy i chciałbym wiedzieć, co takiego. Ja się skupiłem na takich 5 najważniejszych, oczywiście tych rzeczy, które tutaj bardzo doceniam i które mi się podobają w tym kraju, jest ich o wiele, wiele więcej.
Ale chciałem powiedzieć o tych takich pięciu top, tak zwanych, tak? Więc jeżeli Wam się coś podobało innego, albo nawet to samo, o czym ja powiedziałem w tym filmie, to zapraszam, żebyście serdecznie komentowali, napiszcie, co myślicie. No i tyle, będę kończył ten odcinek. W takim razie wiecie, co macie zrobić, albo nie musicie, albo jak chcecie, <laughs> śmieję się. Zostawcie oczywiście łapki w górę, no i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnych filmach.